Cześć, kolejny dzień, cały dzień minął, nic nie nagrywałem, bo widzicie, o, ciemniutko. Jeszcze nie jest późno, około 20. Chcę teraz powiedzieć, co tam mniej więcej się działo, z tego względu, że za chwilę będzie tak, że jest duży hałas. Właśnie chcę pokazać, jak to mniej więcej życie <laughs> tutaj wygląda w nocy, a to jest bardzo hałas, gwarno, więc tak, no na szybko wam po prostu powiem w skrócie, co ja tutaj dzisiaj zrobiłem. Wyniosłem pranie, no zaniosłem do takiego punktu, gdzie przyjmuję te pranie, ważą i jutro rano będzie już wysuszone, wyprane. Już mam wizę do Wietnamu, tylko jeszcze muszę ją gdzieś wydrukować. Oraz mam już tak jakby plan podróży na następne dni, na weekend. W piątek jadę do Krabi. Tak, nie zostaję tu. Powiem wam, nie bardzo mi tu pasuje teraz być. Jestem troszkę jeszcze taki zmęczony po sezonie, po pracy na jesień i po samej tej podróży tutaj, bo wiadomo, jak widzieliście, trochę trwała. Nie był to lot, nie wiem, prosto z Polski do Tajlandii, gdzie lecimy, nie wiem, bezpośrednio 12 godzin i już mamy to za sobą, tylko troszkę też mnie to męczyło z kraju do kraju, z samolotu na samolot. Ale nie jestem w stanie tu odpocząć. Pokażę wam dlaczego, jak tu wygląda życie na ulicach. Także za chwilkę wychodzę. Tylko mówię, no nie wiadomo, czy tam w ogóle będzie coś słychać, dlatego wolałem tak w takim skrócie opowiedzieć, jak ten dzień. Aha, spałem do 12, dalej mam po prostu jetlaga, nie mogę spać w nocy, później śpię do południa, no i no pierwsze dni w Azji po przylocie, jak człowiek nie przestawi się, no to tak niestety wyglądają. Mam nadzieję, że szybko mi to minie, że już dzisiaj szybciej zasnę. Także no, późno wstałem, poszedłem coś zjeść, poszedłem później, wróciłem tutaj do pokoju, później właśnie załatwiałem sprawy z transportem stąd do Krabi, z tym praniem, no pochodziłem troszkę też po okolicy, ale nie miałem kamerki ze sobą, więc dopiero teraz zacznę nagrywać. Zaczyna się robić tłok, już idę kawałek, ale to i tak jeszcze nie jest ścisłe centrum. Ale tutaj włączyłem specjalnie, bo mówię, tak głośno tam jest, że gra muzyka wszędzie w tych klubach, że ciężko będzie w ogóle nagrywać, bo powyżej iluś tam sekund, jak łapię muzykę z zewnątrz, to YouTube tak jakby włączają się prawa autorskie i blokuje filmy. A to nie jest tak łatwo nagrywać, jak właśnie jest muzyka. Zresztą no słyszycie sam hałas tych samochodów, tego wszystkiego to już jest. Dobra, muszę przejść na drugą stronę.
Dobra. Nie jest łatwo nawet na pasach przejść tutaj. Trzeba naprawdę uważać na siebie. Także już zaczynają się jakieś nocne bazarki. Tu widzę jest jeden. Ale my pójdziemy na Bungalow Road. Bangla Road. Jest gala Muay Thai. Ludzie wchodzą na stadion. Tu się zaczyna tak jakby główny deptak. To jeszcze nie jest ta całkiem główna ulica, gdzie tam jest centrum, przy plaży. Ale tu już jest taka bardziej rozrywkowa, widzicie. Jeszcze nie jest tak późno, to nie jest środek nocy, ale tutaj wszystko jest potwierane. Mnóstwo klubów, jak nie z trawką, to z jakimiś go-go tancerkami. Ale tam jest tego więcej. Tu dopiero się zaczyna. No, tu jest już Patong Beach, te wejście na Bangla Road. Ale jak widzicie, ludzi mnóstwo i muzyka gra. No, jestem na tym Bangla Road, czyli ta ulica najbardziej tutaj turystyczna, która kończy się tak jakby na końcu, gdzie jest plaża. Ale tutaj jest też taki street foodowy zakątek i chciałbym zobaczyć. O, only.
Shooting, shooting, pam, pam, pam.
No, no, thank you.
Oh.
Pan już woła na strzelanie z pistoletu. A, jedzenie. No, no. Thank you.
Yeah, table.
No, no, no. Langusty.
Oh, my friend.
Ja nagrywam, a ten <laughs> gada i gada. Chciałem wam pokazać owoce morza. Ludzi pełno, nie ma gdzie normalnie usiąść.
O, fajne rzeczy. Żeberka grillowe. Fajna miejscówka. Dużo owoców morza. Ale ogromne te langusty. O, thank you. No, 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 I'm not angry. Wszyscy tu łapią i próbują namówić na jedzonko. Ale ja jadłem wcześniej obiad. Thank you, no, no. Jadłem wcześniej obiad, później zjadłem naleśnik z mango i z czekoladą i ten naleśnik mnie dosyć mocno zapchał. Tu się kończy jedzonko, a tu co? Jakiś bar, pewnie z panienkami. A na razie tu nic nie widać takiego. No, tak to wygląda. Smażoną żabę pan pokazuje. Tutaj zawsze jest wesoło. <laughs> Patrzcie, jakieś takie rekiny, nawet zaraz podejdę. Yeah. I shark?
Yes.
Pan mówi, że to rekin. Oh my god, nice. And how much the frog? How much frog?
This is a 300 baht.
300 baht, yes.
Big one.
Yeah.
This one the 150 small one. It's a 40.
300 baht, 36 zł duże i 12, 150, yes?
Yeah. 151 small one.
20 zł małe.
Big one, good.
Thank you. Czyli nie takie drogie, żeby spróbować żabkę. 36 zł duża albo połowę za, no, połowę tej ceny, czyli tam 18 zł. Rekin, żaba, wszystko zjecie tutaj. Muszle, ryby oczywiście, langusty, krewetki, ośmiornice.
No dobra, przeszedłem całym tu do końca, tu już normalnie była plaża, na której dzisiaj chwilę się popalałem. Jest troszkę mniej głośno, ale dalej widzicie, nawet muzyka jest w tych taksówkach. Także, no, dla jednych raj, dla innych piekło. Wszystko zależy, kto jak do tego podchodzi. No, można też obojętnie, wiecie, ani piekło, ani raj, nie? Ja to tak do tego podchodzę w miarę normalnie, już byłem tutaj w Azji kilka razy. O, tutaj zapraszają na walki Muay Thai. Cały czas samochody, gwarno. No nie jest tutaj miejsce do odpoczywania. To jest miejsce do rozrywki, do imprezek. Fajnie przyjechać z kumplami, jak się ma 20 parę lat i po prostu mocno imprezować, ale tak to dziwię się, że tu rodziny z dziećmi przyjeżdżają naprawdę. No jest to mocno popularne i dużo osób pierwszy raz leci do tej Tajlandii, to tam w biurach podróży mają właśnie do wyboru Phuket, Krabi i dlatego tutaj też przylatują. No nie jest to wyspowa Tajlandia, którą pokochałem na pewno. Także to tyle, jeżeli chodzi o te tutaj moje chodzenie. Uciekam, ani nie jestem głodny, ani nie chce mi się piwa pić. Gdzieś tu by usiadł, ale może jutro będzie ostatni dzień tutaj na Phuket, na Patong, bo w piątek rano planuję już wyjechać o 8 rano. No, myślę, że byłoby tu Lepiej na pewno właśnie z jakąś ekipą do zabawy. Najlepiej z 10 lat temu. No i też może jakbym był już troszkę wypoczęty, to te miejsce nie męczyłoby mnie tak bardzo tym tłokiem. No widzicie, tu wszędzie ludzie chodzą, wszędzie jest tłok, jeżdżą te pojazdy. No nie można powiedzieć, że jest spokojnie. Jest bardzo niespokojnie, jest bardzo tłoczno. Także ja już tą ulicą idę do siebie. Coś do picia bym kupił. Pójdę jeszcze do sklepu jakiegoś, jak będzie po drodze. Hej, ja już wróciłem. Coś kurczę, ten ciasto mi tak na żołądku, znaczy ciasto, ja jadłem takiego pancake'a, to jest taki placek roti, taki naleśnik, o, naleśnik, ale na bardzo słodko, mango plus czekolada, oni jeszcze jakieś te mleczko dają takie słodkie i powiem wam, jak to zjadłem, to nawet kolacji nie mam ochoty jeść, tak jakoś zamuliło mnie to strasznie. No wróciłem z tego, no chciałem zobaczyć, jak to wygląda w nocy, pierwszy raz tutaj byłem. Podobnie jest na Walking Street, o ile się dobrze nie mylę z tą nazwą, w Pattaya. Też jest taka dzielnica, więc w Tajlandii no jest trochę takich imprezowych miejsc. Tak jak widzieliście, tańczą tancerki, ale one nie są jakieś tam rozebrane całkiem, skąpo ubrane, tańczą i to ogólnie one po to są, żeby klient szedł i wszedł do środka, czy tam usiadł przy tych stolikach i wypił piwo, bo te piwa tam wiadomo, że są 3 razy droższe i tyle. To nie jest, to niekoniecznie muszą być kluby takie go-go, to raczej one są gdzieś, wiecie, bardziej tak skryte, oczywiście tam nazwy jakieś są, więc ktoś, kto szuka, znajdzie, ale to tak jakby zauważyłem, że to jest troszkę coś innego. No Tajlandia słynie z takich, że tak powiem, usług, chociaż jest zakazane prawnie. No ale to jest kraj dziwny, taki trochę dziki na nasze te europejskie warunki. Idzie się zdziwić, co tutaj się dzieje. Bynajmniej ja już jestem za stary na imprezy. Wiecie, myślałem, że może pójdę do jakiegoś klubu, nagram coś, ale no nie <laughs> chce mi się. Wiecie, no pójdę, zaraz mnie będą naciągać. Jeżeli jest facet sam, tak jak ja, to zaraz przychodzą jakieś takie, wiecie, dziewczyny, które naciągają chłopaków na to, żeby im postawić drinka. Ten drink oczywiście jest drogi. Piwo, które sobie tam kupicie, czy też drinka też jest drogie. No i oni na tym zarabiają, że takie naciągactwo, no. Nie jest to dla mnie jakieś coś, co, nie wiem, by mnie jakoś jarało, żeby tam posiedzieć. Przyjdzie to ledwo co gada po angielsku, ja zresztą też po angielsku <laughs> nie pogadam i wiecie. Ale wolałbym z kimś znajomym pójść, posiedzieć, wypić piwo w ogóle tak o, żeby poczuć jakiś tam klimat, może trochę posiedzieć dłużej, ale tak, żeby samemu łazić, to może po prostu Szkoda, że tego Adama nie ma, bo kolega jest tutaj niedaleko. Spotkamy się możliwe, że w piątek. No ale ona ani nie będzie miał tutaj czasu, bo byśmy mogli poimprezować jak u Miszy. <laughs> Rok temu, właśnie, 2 lata temu go spotkałem. I teraz też jest w Tajlandii. Mam nadzieję, że się zgadamy i właśnie w piątek w Krabi się spotkamy. Ale mówię, a tak to nikogo tu nie znam na Phuket, więc też nie będę szalał, żebym... No niby jest bezpiecznie, ale wiecie co, no nie wiem, no po nocach po takich miejscach chodzić to też są jakieś granice bezpieczeństwa. Może nawet ci Tajowie nic nie zrobią, ale wiecie, ci pijani Ruscy, tu jest mnóstwo ruskich, pijani Anglicy i mogą, wiecie, jakieś różne tam bijatyki być czy coś, no bo bardziej mi się wydaje, że to jest chyba najbardziej takie prawdopodobne, że coś złego się stanie, niż że jakiś Taj cię napadnie. No oni są bardzo tacy mili, oni nie szukają problemów, tak jak co niektórzy, co się napiją u nas w kraju, czy w ogóle w Europie, a u ruskich to już wiadomo, jeszcze gorzej. No dobra, kończę. Idę jakiś film sobie włączyć, mam nadzieję, że zasnę dzisiaj w miarę o normalnej porze, żeby jutro cały dzień coś tu pozwiedzać, a nie spać jak dzisiaj do 12 w południe. Także cześć, trzymajcie się.